Jesteśmy, zamiast we Lwowie, jesteśmy w
Zamościu.
Zamościu. Piękny Zamość, tu sławny, znany ratusz, ucinam głowy. A tu są ormiańskie kamieniczki, bardzo ładne, kolorowe. Tam. Aga jest lepsza niż pani Magda w Kole Fortuny. <laughs> No, idziemy zwiedzać Zamość. Dzisiaj sobie wieczorem tak... Dzisiaj wieczorem <laughs> sobie tak połazimy po mieście, po prostu zobaczyć co i jak, a w miasto ruszamy jutro i może do zoo, i może nie wiem gdzie jeszcze.
Na rower może.
Może na rower, może nie na rower, może motor nie, motor jutro stoi.
Może na...
Ale coś pozwiedzamy. Zamość!
Zamość!
Idziemy, jak to się nazywa? Krużgankami zamojskiego rynku. Jakie ładne, wyszukane słownictwo znalazłem. Jest trochę ciemno, ale klimatycznie. Tutaj jakaś piękna modelka przede mną spaceruje, to wykorzystam, nagram. Czemu nie? Człowiek chciał tu pozwiedzać i został zamknięty w mrocznej, ciemnej kamienicy tuż przy rynku. Tu się bardzo fajnie odbija światło. Super. I tu są gdzieś drzwi, gdzieś je tu widać. Idziemy, idziemy na rynek, idziemy na rynek. A, nie mogę znaleźć klamki. Jest rynek.
Zdjęcie?
Nie <laughs> wiem, zaczynamy filmik od szczerzenia się. Dzień dobry w Lublinie, 6:30. Listkowe podróże nadają.
Za nami brama.
Nowa brama lubelska, kierująca się w stronę Lublina. Jakby ktoś nie wiedział, jak wygląda droga do Lublina, to pokazujemy. Droga do Lublina wygląda tak.
To jest coś fajnego w Zamościu.
Coś fajnego w Zamościu, ale generalnie idziemy zwiedzać ładne fortyfikacje, fosy, twierdze, kościoły, tam dziury i
Wszystko według projektu.
zapowiada się ciekawy dzień. Będzie bardzo ładna pogoda, ładne miasto i idziemy dalej. Zwiedzania twierdzy ciąg dalszy. Tam idzie jakaś turystka. Tu mamy pozostałe pozostałości z cegieł do twierdzy. A idziemy do murów. O, chyba do miasta dojdziemy. W ogóle to wyczytałem, że twierdza Zamość nie została całkiem ukończona tak jak to było według planów, tylko zrobili to częściowo. O, fajne przejście. Sio gołębie, sio! Nie srać na mnie tutaj. Znowu zostałem zamknięty. Z tyłu się tuką samochody.
Ale pokaz. Tu będzie trochę głośno, ale z tyłu mamy bramę lwowską. Do Lwowa prowadziła, czyli tam, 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 tam. No, brama jest taka fajna, fajna brama. Ale tu jest kostka i ruch samochodowy, jakieś rondo zaraz. O, z tyłu jeszcze kolejny kościół, ale nie wiem, czy pójdziemy. Więc no, idziemy dalej. Łazimy po murach.
Brama lwowska powstała na koniec XVI wieku.
A teraz człap, człap na jedną z kładek widokowych. Zobaczymy, jakie są piękne widoki z kładki widokowej. To jest kładka widokowa wschodnia, o ile się nie mylę. Człap, człap do góry. I jest widok na kładkę widokową zachodnią. O, tu. I widok na miasto jest taki. Tam jest dalej Stare Miasto. No i jakiś kościół widać. I na kładce można sobie przyczepić własną kłódeczkę. Jak ktoś się bawi w kłódkowanie, to można albo przyczepić kłódeczkę, albo z rozpaczy skoczyć tam. Ale to nie polecam.
Jak się nie zgodzi przyczepić kłódeczki, to się skacze na dół.
Teraz przed nami kładka widokowa zachodnia. Obstawiam, że tutaj mogą być ciut lepsze widoki, bo będzie widać troszeczkę więcej miasta i starych murów fortyfikacyjnych, czy tam jak to nazwać. Jest pani koć turysta. Coś widać. Miasto, kościoły, dużo kościołów. No, dużo kościołów, jestem zdziwiony, myślałem, że więcej. I piękny widok na słoneczko. Tutaj. Jesteśmy cały czas pod murami miasta. I znaleźliśmy tutaj ukryte, takie dość mocno ukryte, bo zabunkrowane, makietę, jak Zamość wygląda z góry. Miasto idealne. Zaprojektowane w XVI wieku. Ło, to się kręci jeszcze. Ale bajer, można zrobić prezentację stojąc w miejscu. Trochę jak w grze o tron się czuję. Tu du du, tu du du du, tu du du du, tu du du du.
Właśnie wyłazimy z katedry. Katedra w Zamościu, jak to mówi Wikipedia, inne przewodniki, jedno z największych dzieł Bernarda Moranda, czyli tego, który zaprojektował cały Zamość, jakiegoś włoskiego architekta. Powiem wam, że widziałem lepsze. Lubię kościoły jako budynki. I taki nie doceniam. Nie znam się na architekturze może. Jestem zbyt prostym chłopem. No, zwykły kościół. Widziałem ładniejszy, naprawdę. No, kamienie.
Kamienie.
Ładnie ułożone kamienie. No, jeszcze jakiś nieozdobiony w środku, niby renesans, coś tam, ale... Schodzimy do piwnic. Będziemy zwiedzać więzienia. Pani nas zamknęła i uwięziła. Au. Jesteśmy nie pod ratuszem. Kanał. Tak wyglądał kanał. Niezły kanał. Nie wiem, czy tu czekamy? Tam można zerknąć. Wyszliśmy se z podziemi. Co sądzisz?
Fajnie było, ale za szybko się to wszystko wydarzyło. Myślałam, że będzie więcej zwiedzania.
Tak,
Tam wszystko płytkami wyłożone, trochę cegieł odsłoniętych.
45 minut. Generalnie najciekawsze było opowiadanie pani, w sensie powiedziała rzeczy, których nie wiedzieliśmy różnych o mieście. Tam trochę z historii, ale żeby coś zobaczyć ciekawego w środku, to bym nie powiedział.
Powiedziała, że więźniowie doświadczali trzech rodzajów kar.
Studnia była, o.
Były stopnie trudności i chodzili z kulami u nogi, które w zależności od stopnia kary ważyły różne kilogramy.
Tak.
Najlżejsza to była 1,5 kilograma, średnia to była 3,5, a takie cięższe, najcięższa to 5,5 kilograma.
Trzeba być grzecznym, żeby nie dostać kuli u nogi 5,5 kilo.
O, i tego nie było wcześniej.
To były garaże.
Garaże.
Tak jest. Tam jest pan, który gra hejnał. Pani przewodnik mówiła, że gra w jakimś stroju szlacheckim.
Ma rozprute rękawy.
Ma rozprute rękawy. Punkt 12. Gra w trzy strony świata. Podobno według legendy nie gra w stronę Krakowa, bo Zamojski był pokłócony z Zygmuntem III Wazą. Czy to prawda? Nie wiadomo. O, idzie dalej. Pomachał. Można mu pomachać też. No generalnie gra se na ratuszu. Taki krótka przebitka. Wpadliśmy do Wedla na jedzonko i zamówiłem czeko pierogi. Wiecie, czeko pierogi. No po prostu pierogi z czekoladą. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. A tam Aga i nie pokazujemy, co Aga je. Znaczy widać, że croissanta z truskawkami, a tu opierdzieliliśmy różne menu degustacyjne, ale czeko pierogi. Idziemy zwiedzać Arsenał. Arsenał w Zamościu. Jest to budynek, w którym znajdują się zdobycze, między innymi zdobyte przez Jana Zamojskiego i innych tam kolejnych na różnych wojnach. I są pokazy broni, oręża i wszystkiego z różnych czasów.
Byliśmy w Arsenale. Tam były wystawy głównie XVI do XIX wieku. Na górze trochę gorzej, bo historia, jakieś powstanie styczniowe i tego sprawy, jakieś papiery. A teraz idziemy zwiedzać
Pierwsza wojna światowa tu jest.
budynek pod Prochownią i Pierwsza wojna światowa. Polskie schrony bojowe. Makiety.
Ładnie zrobione.
Ten taki najbardziej wypasiony. A tu jakiś mały pierdek. Ja mówię, że idzie czytać ogłoszenia, a tak naprawdę kliknie telewizor. Nie, dobra, ja kliknę telewizor, żeby można było zobaczyć, jak się fajnie działa muzeum interaktywne. Uzbrojenie i umundurowanie Wojska Polskiego. Mamy tutaj kartę. Ciągniemy ją na sznurku. Przykładamy. Pik. Wybieramy język. Nie zdążyłem, ale poszło po polsku chyba. I tu oglądamy. Nagram jeszcze raz, bo wcześniej kliknąłem <laughs> zrobienie zdjęcia zamiast nagrywania. Tutaj jest porucznik Wojska Polskiego z taczanką piechoty i razem ze strzelcem. Tu jest koń prawie jak kasztanka Piłsudskiego, też ze strzelcem, strzelców konnych z moździerzem. A tutaj mamy, nie dość, że są resztki rakiety V2, tu leżą, to jest jeszcze żołnierz, idąc od lewej, żołnierz polski, Wehrmachtu i rosyjski. Mieli różne mundury, mogli łatwo do siebie trafić i strzelać. A tutaj mamy już końcówkę wystawy. Jakieś armatohaubice, tudzież haubice.
Armata przeciwpancerna.
Armata przeciwpancerna, jak to Agnieszka wyczytała. Tu jest, zakładam, że to iskra? Nie, to jest coś za dużego niż iskra. Iskry są mniejsze. Iskra, dobrze. A, znam się, znam się. Tam jest jakiś śmigłowiec Mi któryś pewnie, nie wiem, czy to jest dwójka. Z tyłu widać amfibię, kociołki na grochówkę, jak ktoś jest bardzo głodny. To pewnie na benzynę albo inne zasoby. Ha, mi dwójka, dalej się znam. Można zajrzeć do kabiny. Trochę nie widać, ale widać. Ludzie jacyś z tyłu. Trudno. Ich sprawa. A tutaj mamy... Nie wiem, czy to jest amfibia, czy to jest przyczepa na łódź po prostu. A tam jest Rudy, Rudy 102. Idziemy do Rudego. Od tyłu śmigłowca. Jakaś wycieczka, więc dość głośno. Nie, przepraszam, tu będzie chyba amfibia. Tu jest amfibia i tu też jest amfibia. Dużo amfibii.
Pojazd pływający, transporter gąsienicowy. A tu jest Rudy 102, ale nie pamiętam na bazie którego czołgu to robili. Czy to było T-72, czy któreś, ale no fajne, fajne. Tutaj następuje gra na Oculusie, bardzo fajny, operację łużycką i szukanie czołgów.
Dobra? Jadę. O, jest, jest wróg! Wróg tam, wróg!
Trafiłaś? Trafiłaś?
Nie.
To traf go.
O, wróg stoi.
Aga strzela.
Teraz uwaga, uwaga. Jest!
Trafiła. Możesz grać w World of Tanks czy jakieś tam inne rzeczy. Zwiedzony został arsenał i...
Prochownia.
Nie prochownia. W prochowni były filmy, co nie oglądaliśmy.
Do prochowni nie poszliśmy.
Coś tam, pawilon pod kurtyną. Ogólnie sprzęt wojskowy od XVI do XX wieku. Całkiem fajnie, najlepsze były okulary z VR-em, gdzie można było czołgiem postrzelać, ale trochę oczy bolały, bo nie wiem, mam za bardzo wyłupiaste.
Ale zrobiliśmy misję.
Zrobiliśmy misję.
Dotarliśmy do swojego
Kilka czołgów ubitych.
dywizjonu.
Nie wiadomo jakich, ale ubite. Fajna zabawa. No jak na muzeum. Czy dobrze to, że nie ma ludzi, bo tak to jakby były dzieci, to by była kolejka, ale udało się. Idziemy dalej. Zobaczymy, jakie są jeszcze atrakcje tego miasta. Widać, jest bardzo dobre wykorzystanie w Nadszańcu numer 7. Bardzo dobre wykorzystanie elementów fortecznych, czyli nie marnują się. Nie dość tego, że są po pierwsze elementy historyczne, czyli jakieś armaty, mundury i w ogóle, to są sklepy z ubraniami. Bardzo praktyczne, bardzo fajne. Połączenie przyjemnego z pożytecznym. No, to dla kogo, ale niezłe. Jesteśmy na tarasie widokowym. Taras widokowy Bastionu VII. Postawione armaty, nie wiem czemu celują w kierunku miasta. Ale kto by się tam przejmował?
Armata wroga.
Tutaj gonią jakieś ptaki i mamy widok na miasto. Bardzo ładnie to wygląda. Idziemy do synagogi. Tutaj są opisy, ważki. Z tyłu są drewniane ważki, bardzo fajne. Bardzo fajne drewniane ważki. A tutaj jest jakiś stary dom, częściowo jakiś fragment domu, który też był oczywiście z jakimś fragmentem synagogi. A tu jest wejście do środka.
Ja mogę powiedzieć, że ten dom kahalny po lewej stronie jest własnością prywatną, więc Fundacja Ochrony Zabytków Żydowskich nie mogła objąć go rewitalizacją i dlatego jest w takim stanie i nie ma wpływu na to, jak on wygląda.
A komuś najwyraźniej nie zależy. Wchodzimy do środka synagogi. Jest jedną z niewielu zachowanych tak dobrze synagog chyba w Polsce w ogóle. No, fajnie. Tu jest główny środek Ostatnio czytaliśmy, jak się nazywa ten ołtarz. To nie jest ołtarz, to jest generalnie miejsce, gdzie się trzyma najważniejszą księgę, czyli Torę. Jest świecznik, menora troszeczkę inna niż standardowo. Ołtarz nazywa się Aron HaKodesz. Jest to wnęka lub szafa do przechowywania Tory. Znajduje się na ścianie skierowanej w stronę Jerozolimy. Więc z tyłu mamy Jerozolimę i pewnie Lwów, bo wydaje mi się, że to ten sam kierunek. I są takie ładne żłobienia na suficie. Tutaj prawie bym się potknął. Wydaje mi się, że to jest Babiniec. Tak, i jest wystawa z okazji urodzin Róży Luksemburg. I tu się kończy w sumie, więc za dużo się nie nazwiedzamy tej Róży Luksemburg. Ale generalnie to był Babiniec, czyli osobna część synagogi, do której miały wstęp tylko kobiety. Faceci siedzieli sobie w głównej sali, jak w sumie w prawie wszystkich kościołach, że faceci gdzie indziej, kobiety gdzie indziej, więc mogły sobie tak co najwyżej przez kratki, prawie jak stukanie w szybkę, zerknąć na to, co się działo w głównej sali. Aga odkryła na tablicy z kupcem <laughs> Maksymilianem ciekawą wiedzę. Zaraz nam wytłumaczy.
To jest reklama Jodychriny. Stopniowe chudnięcie. Jest dwójka grubych ludzi, którzy są smutni, nawet nie patrzą na siebie, nawet nie wiedzą, że istnieją nawzajem i im bardziej tak te stopnie chudnięcia osiągają, to się zbliżają do siebie i w końcu jest ślub. I słońce i szczęście im świeci.
Jaki wniosek?
Trzeba wyjść na górę.
Ja bym powiedział, nie bądź grubym. Zwiedziliśmy synagogę, ludzie mówili, że się zwiedzają godzinę. Nie mam pojęcia, co można godzinę robić.
To są dwa pomieszczenia.
<laughs> I trzecie, w którym jest kasa. Ale za to w synagodze jest Tora, która ma podobno 200 a 300 lat, została przechowywana w jakiejś wsi pod Zamościem. Babcia w kanapie schowała i jest już trochę wyremontowana, ale nie będzie wystawiana nawet
I jest taka duża, była w tapczanie. Mieściła się.
taka duża. I ma dużo metrów, bo jest czerpanym.
Na papierze czerpanym, dużo metrów, ładnie napisana i babcia ją dobrze przechowywała.
I jakby coś, to my jej nie widzieliśmy. Babcia przechowywała i teraz ją jest tutaj. Może kiedyś wystawią, jak ktoś zapłaci pewnie, żeby zabezpieczyć ją, bo to ludzie poniszczą i zjedzą.
Bo światło niszczy ponoć.
Światło niszczy, tak jest. Tak jak mnie zaraz zniszczy, trochę jestem jak wampir, świeci i potem będę czerwony i będę zniszczony. Idziemy na wycieczkę do podziemi. Udało nam się, całkiem trzyosobowa grupa, bardzo wielka. Aga, gdzieś tam ucięta.
Jestem. Nie śpię.
<laughs> Idziemy zwiedzać podziemia wreszcie. Po godzinie, której nam się nie udało, bo nie było chętnych.
Idziemy nie spać i zwiedzać.
Idziemy nie spać, zwiedzać. Podziemia, podziemia. Prawie jak bunkry. Idziemy do środka.
I tam pójdziemy dalej zaraz. Tam pójdziemy, tam pójdziemy. Będzie fajnie.
Mniejszy. I jeszcze jedna uwaga. To nie jest muzeum, więc tutaj nie mamy oryginałów, bo warunki na to nie pozwalają.
Mhm.
Natomiast w niektórych tych niszach są takie makiety, sylwetki żołnierzy w mundurach, to znaczy to są fotografie mundurów z okresu Królestwa Polskiego, czyli tak od 1815 do wybuchu Powstania Listopadowego do roku 30, bo tego czasu dotyczy ten kształt fortyfikacji.
Idziemy dalej. Gdzieś kazamatami, górami. O, tu już nawet jestem takim wielkoludem, że prawie głową przyrąbię. Prawie. O, tam ciemno, ciemno. Idziemy tutaj w takie dziury. Tam coś widać, Aga tam poszła. No to gonimy. Bunkry, bunkry.
I wchodzimy do kazamaty wielkiej, południowej, której urody nie mogę Państwu pokazać, bo ktoś wymyślił, że tu będzie jakaś impreza dla leśników, więc ja przepraszam, ale ja na to nie mam wpływu.
Zwiedziliśmy bastion. Bastion siódmy z nadszańcem, w którym jest galeria i trochę podziemi. Jak oceniasz podziemie?
Nie były podziemia, było na wysokości ziemi. Były bardzo fajne galerie, w których wcześniej żołnierze chowali i rycerze <laughs> chowali broń, ładowali, przeładowywali, strzelali znów. Poszliśmy też do takiej hali dużej, gdzie były armaty, działa i działało wszystko.
Działa wszystko, bo tam były działa. <laughs> Generalnie polecamy trasę turystyczną. Jest znacznie lepsza niż ta trasa podziemna pod ratuszem. Tu kosztuje 14 zł, można sobie iść na taras, popatrzeć na widoczki, popatrzeć tam ten i pani przewodnik opowiada. To jest bardziej trochę niby o fortecy, w sensie o twierdzy Zamość, można tak powiedzieć. Ale fajne, fajne, naprawdę fajne. To jest kościół. Chyba sobie zajrzę do kościoła, ale nie mówcie Agnieszce, bo on tego nie będzie widzieć, bo nie ma już sił.
Właśnie to przyhasał. Jak było w kościele? Warto było pójść?
Żeby zobaczyć, że jest nie, to tak. <laughs> Ale ogólnie to nie. Nie, nieładne są tu kościoły. Miasto spoko, ale kościoły jakieś takie niemrawe, po prostu niemrawe.
Poniszczyli je trochę.
Nie wiem, czy poniszczyli.
Inną architekturą.
Takie puste są jakieś takie ozdobne tylko frykasy na murach od środka, ale ja lubię malowane, o, drewniane.
Okej. Będziemy szukać drewnianych kościołów.
Się śmieją się śmiechy z ciemności i się muzyka gra, muzyka gra. I daj Boże, skosztować tak zwanej Kończymy wieczorek. Trafiliśmy do klubu Kosz, który mieści się w bramie Szczebrzeskiej. Nie wiem, czemu nie nazywa się Szczebrzeszyńska, skoro prowadzi na Szczebrzeszyn. Trafiliśmy na koncert Waldka Kondraciuka.
Kondraciuka.
Takie fajna muzyka jakiegoś lokalnego muzyka, tudzież artysty. A teraz do domku czas. Nie macham piwem, wcale nie macham piwem. To nie jest piwo na ulicy.
Jesteśmy na ulicy. Pokaż ulicę. O.
I kościół.
Kościół, ulica.
<laughs> Nie dość, że pijemy piwo na ulicy, to jeszcze pod kościołem.
Nic nie pijemy.
Nie pijemy, przepraszam, nie, niesiemy butelki.
Powiedziałeś, że nie. Niesiemy. No do kosza trzeba wrzucić.
Bo nie możemy, właśnie. No, trzeba wrzucić do kosza butelki.
Trzeba posprzątać.
Nie można śmiecić. Dobranoc. Dzień doberek. Ostatni dzień zwiedzania Zamościa. Już pomału wychodzimy. Jesteśmy pod Akademią Zamojską. To oto ten budynek. Jest to trzeci najstarszy uniwersytet, znaczy już nie uniwersytet, ale trzeci najstarszy utworzony uniwersytet w Polsce, zaraz po oczywiście UJ, czyli Akademii Krakowskiej, chyba Wileńskiej. I to był trzeci, i to była jedna prywatna uczelnia w tamtych czasach. Utworzył ją Zamojski bezpośrednio i no była dobra przez pewien okres. Potem już nie, ale dobra. I teraz jest w remoncie.
Tak, jest w remoncie i ma być skończona w tym roku. Prace idą zgodnie z planem. Jak widać, już część ścian została odremontowana.
Tak, bo za komuny, nie za komuny, za Rusków ją zniszczyli, to były znowu jakieś koszary. Teraz jest liceum i odremontowują ją, jest ładna, a tu jeszcze jest w remoncie, więc nie widać, ale będzie ładna. Czy się będzie dało zwiedzać w środku, nie wiemy, ale no, wygląda lepiej i tak jak to Zamojski zaprojektował chyba. Z tyłu mamy dawną bramę lubelską, która powstała od początku wszystkich obwarowań, czyli w XVII wieku. Prowadziła, jak nazwa wskazuje, na Lublin. Potem ją zamurowali całkiem, bo stwierdzili, że zmieniają szlaki handlowe. Bramę lubelską przesuwają o kilkaset metrów gdzieś tam. To, co było na początku filmiku pewnie. No ta była fajna, wypasiona. Teraz jest w środku jakaś kawiarnia, ale nie byliśmy, chyba jest zamknięte, więc nie wiem, czy nam się uda wejść. A Agaszura gdzieś tam po murach idzie sprawdzać dziury, czy są otwarte. Otwarte dziury? Nie otwarte dziury, kraty. No to trudno. Byliśmy w kamienicy Morandowskiej, tej oto tu.
Bernardo Morando. Morando się nazywa kamienica, nie kamienica, restauracja.
Bernardo... Tak. Tam nie mieszkał raczej, znowu będzie pan nagabywał. Ale ją zbudował na samym początku tego, jak tutaj był w Zamościu i budował. Generalnie miałem powiedzieć, że zjedliśmy śniadanie w formie szwedzkiego stołu, a według legend szwedzki stół powstał właśnie tutaj w Zamościu, jak któryś z władców stwierdził przy najeździe szwedzkim, że nie chciał, żeby Szwedzi mu buszowali po zamku, więc wystawił im stoły przed ten i żeby szybko poszli, to nie dał im ławek. I żeby się nie zasiedzieli i tak ładnie.
Żeby się nie zasiedzieli i nie zapili.
Więc mieli szwedzki stół przed zamkiem i teraz jest szwedzki stół w całej Polsce używany. Chyba stąd.
A tu idziemy między alejkami, gdzie są porozstawiane koła gospodyń wiejskich.
I leśników.
Od wczoraj szukaliśmy magnesu, porównywaliśmy różne kamienice na magnesach i one były takie pokraczne, bo miały inne ilości okien niż naprawdę w kamienice mają. I szukaliśmy dzisiaj rano, jeszcze nie wszystkie kramy były rozłożone i zdecydowaliśmy się na taką tam dalej, taką, ale chcieliśmy ten, ale już trudno, bo nie było. I Tomaszek pakuje, pani wbija na terminal kwotę, a ja w tym momencie zerknęłam, że jeszcze jedna pani przyjechała, taka babuszka, staruszka, która była też wczoraj. Patrzę do niej, zbiegnę i że jest taka niebieska, którą właśnie bardzo chcieliśmy. I krzyczę do Tomaszka, ale on nie słyszy, po czym podbiegam do niego, chwytam go za rękę i odciągam, bo już miał kartę tam w ręce i już chciał skasować. Pani taka zawiedziona, trochę niezawiedziona, ale w sumie była też troszkę niemiła, więc nie było mi jej szkoda. I poszliśmy do tej pani starszej, kupiliśmy, bardzo była uśmiechnięta, zadowolona i mówi, że bardzo ładny. Wybraliśmy magnes, który jest dopasowany idealnie do kamienicy.